Tematem dzisiejszego spotkania są mity o żywieniu w chorobie nowotworowej, a wykładowcą jest pani Iwona Sajór, dietetyk kliniczny, specjalista do spraw żywienia.
Szanowni Państwo, dzisiaj chciałabym przybliżyć Wam temat mitów dotyczących żywienia w chorobie nowotworowej. Wiadomo, że w momencie rozpoznania choroby nowotworowej pojawia się wiele różnych pytań dotyczących tego, jaką dietę należy stosować. Czy to powinna być dieta bez cukru, czy bez tłuszczu, czy powinna zawierać same warzywa, czy powinno się stosować różnego rodzaju suplementy, albo na przykład może pić soki. Wiele różnych informacji oczywiście można pozyskać ze źródeł popularno-naukowych, z internetu, od znajomych, którzy być może już kiedyś zetknęli się z chorobą nowotworową. Część informacji może dostarczyć również lekarz prowadzący. Niemniej jednak, jeśli wszystkie te informacje zbierzemy w całość, to okazuje się, że powstaje jeden wielki chaos. I tak rodzą się, drodzy Państwo, mity dotyczące żywienia w chorobach nowotworowych. Pierwszy mit, o którym chciałabym powiedzieć, to bardzo często powtarzająca się informacja, mianowicie, że cukier żywi raka. Jak jest naprawdę? Jeśli chodzi o cukry, cukry to inaczej węglowodany. Dzielą się one na proste i złożone. Wiemy oczywiście, że bez węglowodanów organizm ludzki nie potrafi sobie radzić. Te cukry występują w różnych produktach. Naturalnie w warzywach i owocach, w produktach zbożowych, w mleku, przetworach mlecznych, nasionach roślin strączkowych. Oczywiście duża ilość cukrów jest także dodawana w procesie produkcji żywności. I głównie są to cukry rafinowane albo w postaci cukru, który znamy z cukierniczki, albo w postaci różnego rodzaju syropów glukozowych czy fruktozowych. Więc pora wyjaśnić, do czego są nam potrzebne cukry. Po pierwsze, jest to główne źródło energii dla organizmu. Większość cukrów, która jest spożywana przez nas żywnością, jest wchłaniana do krwiobiegu w postaci glukozy. Ta glukoza odżywia większość komórek naszego organizmu. Mózg, serce, wątrobę, mięśnie, jelita, nerki. Są komórki w naszym organizmie, które nie potrafią żyć bez glukozy. Są to komórki nerwowe i erytrocyty, czyli komórki krwi.
Zatem pojawia się pytanie, czy można zagłodzić komórki nowotworowe? Otóż, drodzy Państwo, komórki nowotworowe, podobnie jak komórki naszego organizmu, wykorzystują glukozę do różnego rodzaju przemian metabolicznych. W momencie, kiedy w naszej diecie zabraknie węglowodanów, czyli cukrów, uruchamiany jest szereg procesów, który ma wytworzyć te węglowodany, a mianowicie glukozę. W związku z tym organizm zaczyna pozyskiwać glukozę z białka, z tłuszczu, tych zapasów, które mamy zlokalizowane chociażby w wątrobie czy w tkance tłuszczowej. Zdarza się niestety też, że w kolejnych etapach, kiedy tej glukozy czy węglowodanów w naszej diecie jest zbyt mało, organizm zaczyna pozyskiwać również ten substrat z mięśni. Jest to główna przyczyna chudnięcia i wyniszczenia organizmu osoby chorej na nowotwór. W momencie, kiedy właśnie białko zużywane jest na procesy energetyczne, a nie na procesy budulcowe, dochodzi do bardzo szybkiego wyniszczenia organizmu. Oczywiście w perspektywie czasu grozi to wyniszczeniu, natomiast komórki nowotworowe i tak pozyskują w ten sposób przy okazji tych procesów swoje paliwo do namnażania się. W związku z tym, eliminując węglowodany z diety, tak naprawdę nie można powstrzymać rozwoju nowotworu. Bo krótko mówiąc, nie da się zagłodzić nowotworu bez szkody dla organizmu. Jeśli chodzi o zapotrzebowanie naszego organizmu na węglowodany, czyli cukry, u zdrowej osoby jest to przeciętnie od 45 do 65% energii w diecie. Natomiast u osoby chorej na nowotwór ta dzienna ilość kalorii pochodząca z węglowodanów, czyli z cukrów, jest troszeczkę mniejsza, może być troszeczkę mniejsza, od 35 do 50%, ze względu na to, że bardzo często organizm w trakcie choroby nowotworowej może potrzebować więcej energii chociażby z tłuszczu. Jeśli chodzi o taką dzienną, minimalną ilość węglowodanów, która jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania organizmu, czyli do zabezpieczenia tych potrzeb komórek mózgowych i erytrocytów, dla osoby dorosłej jest to nie mniej niż 130 gramów na dobę. Natomiast, drodzy Państwo, ma istotne znaczenie, skąd my pozyskujemy te węglowodany. Oczywiście nasz organizm potrzebuje odpowiedniej ilości węglowodanów.
I te węglowodany najlepiej pozyskiwać z naturalnych produktów, czyli oczywiście warzywa, owoce, produkty zbożowe, to są te bardzo pożądane źródła węglowodanów w naszej diecie. Natomiast cukry proste, czyli cukry rafinowane, cukry dodawane w procesie produkcji, najlepiej ograniczać i te cukry nie powinny stanowić więcej niż 10% energii w naszej diecie. Oczywiście cukry proste występują także w wielu innych produktach, chociażby w owocach, ale tutaj występują naturalnie i musimy pamiętać, że oprócz cukrów prostych w owocach znajdują się również witaminy, składniki mineralne, polifenole, które są bardzo cenne i bardzo ważne dla zdrowia naszego organizmu. Zatem stwierdzenie, że cukier żywi raka, możemy tutaj obalić. Jest to mit. Natomiast musimy oczywiście pamiętać o tym, że jeśli chodzi o ryzyko zachorowania na nowotwory, to aż 12 różnych rodzajów nowotworów jest związana z nadmiarem tkanki tłuszczowej w naszym organizmie. A oczywiście wysokie spożycie cukrów prostych, przede wszystkim pochodzących ze słodyczy, z wyrobów cukierniczych, czy też z przetworzonej żywności, sprzyja rozwojowi nadwagi i otyłości. W związku z tym można powiedzieć, że jest w tym ziarenko prawdy, że oczywiście poprzez wysokie spożycie cukrów prostych możemy zwiększać nadmiar tkanki tłuszczowej w naszym organizmie, a przez to zwiększać ryzyko zachorowania na nowotwór. Są oczywiście w tej chwili już dowody naukowe na to, że niektóre nowotwory są powiązane w sposób bezpośredni ze spożyciem cukrów prostych. Tak jest chociażby w przypadku raku trzonu macicy czy też raka trzustki. Jakie są więc te tak zwane dobre cukry w naszej diecie? Wiemy również z badań klinicznych, że ryzyko zachorowania na nowotwory można zmniejszyć poprzez regularne spożywanie produktów, które zawierają węglowodany, ale oprócz węglowodanów zawierają coś jeszcze: błonnik pokarmowy, witaminy, składniki mineralne i oczywiście bezcenne polifenole. Gdzie znajdziemy tego rodzaju składniki? Oczywiście to są warzywa, owoce, produkty zbożowe z pełnego przemiału, nasiona roślin strączkowych. W tych produktach znajduje się także dużo błonnika pokarmowego, a ten oczywiście spowalnia tempo wchłaniania cukrów w jelitach. W związku z tym możemy w ten sposób zmniejszyć ryzyko rozwoju chociażby raka jelita grubego. Także podsumowując, oczywiście węglowodany są dla nas niezbędne, natomiast należy ograniczać w diecie spożycie cukrów prostych.
Drugim mitem, który dość często pojawia się w różnych źródłach popularno-naukowych, jest twierdzenie, że należy wykluczyć z diety osoby chorej na nowotwór białko pochodzenia zwierzęcego, ponieważ może ono sprzyjać rozwojowi nowotworów. Czy tak jest naprawdę? Musimy pamiętać o tym, czym jest białko w diecie osoby chorej na nowotwór. Przede wszystkim u osób chorych na nowotwory mamy do czynienia ze stanem zapalnym, który ma charakter przewlekły. W związku z tym organizm osoby chorej potrzebuje więcej białka. Białko w organizmie osoby chorej na nowotwory jest wykorzystywane do naprawy uszkodzonych w trakcie leczenia komórek. Oczywiście, jeśli chodzi o podaż białka w diecie, najlepiej jeśli zadecyduje o tym lekarz prowadzący, lekarz onkolog. Natomiast musimy pamiętać o tym, że bez białka bardzo trudno jest odnawiać te naturalne zasoby organizmu. I teraz tak, czy białko możemy wykluczyć, albo czy możemy wyłącznie posługiwać się białkiem roślinnym? Warto, żebyśmy wiedzieli, jakie jest zapotrzebowanie osoby chorej na białko z diety. Jest ono dość podobne do tego zapotrzebowania, które jest dedykowane osobom zdrowym. Natomiast jeśli porównamy tutaj tak naprawdę przebieg choroby, to to zapotrzebowanie może być bardzo różne. Oczywiście u osoby, która ma nowotwór, który wymaga jedynie pewnego monitorowania, zapotrzebowanie może być podobne do tego poziomu, który jest niezbędny dla osoby zdrowej. Natomiast u osoby, która jest poddawana intensywnemu leczeniu, chemioterapii, radioterapii, to zapotrzebowanie się zwiększa. Przeciętnie może wynosić około 1,5 grama na kilogram należnej masy ciała. Co jest ważne, żeby ta odnowa białek w organizmie była sprawna, więcej jest potrzeba białek zwierzęcych w stosunku do białek roślinnych. Ta proporcja białek roślinnych do zwierzęcych u osób zdrowych wynosi 2 do 1, natomiast u osób chorych wynosi 1 do 1, co oznacza, że potrzebujemy w diecie osoby chorej więcej białek pełnowartościowych pochodzących z produktów zwierzęcych. Niestety, większość białek roślinnych ma niższą wartość odżywczą, co oznacza, że nie do końca może być wykorzystana na potrzeby ustrojowe, na potrzeby budulcowe. Natomiast jeśli chodzi o białka pochodzenia zwierzęcego, one zawierają wszystkie niezbędne aminokwasy. Jedynie białko nasion roślin strączkowych i orzechów wykazuje podobną wartość odżywczą do białek zwierzęcych. Natomiast oczywiście nie do końca i nie zawsze możemy wykorzystać te produkty w diecie osób chorych na nowotwory, chociażby ze względu na to, że większe spożycie tych produktów może powodować wzdęcia czy inne dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego. Oczywiście białka roślinne zawierają także żelazo niehemowe, które jest dużo gorzej przyswajalne od żelaza, które znajduje się w białkach pochodzenia zwierzęcego. A oczywiście jest to składnik, który jest niezbędny w diecie osoby z chorobą nowotworową. Zatem białka pochodzenia zwierzęcego powinny znajdować się w diecie osób chorych na nowotwory. Oczywiście należy tutaj pamiętać o kilku podstawowych zasadach. Ograniczamy spożycie mięsa czerwonego oraz przetworów mięsnych, czyli wędlin. Mięso czerwone zawiera dużo więcej nasyconych kwasów tłuszczowych, cholesterolu i tak naprawdę nie jest niezbędne, aby było ono codziennie w diecie. Może być 1-2 razy w tygodniu, jest to ilość zupełnie wystarczająca. Natomiast jeśli chodzi o mięso przetworzone, czyli wędliny, najlepiej takich produktów unikać, ponieważ są one zwykle konserwowane fosforanami, w związku z czym nie do końca mogą przynieść korzyści zdrowotne. Pamiętajmy także o tym, że jeśli w diecie znajduje się mięso, to ważna jest obróbka tego mięsa, czyli sposób przygotowania. W wysokich temperaturach, czyli podczas smażenia czy przedłużonego grillowania, powstają substancje, które działają rakotwórczo. W związku z tym, przygotowując mięso, najlepiej wykorzystywać inne techniki kulinarne. Oczywiście warto też pamiętać, że bardzo dobrym źródłem białka w diecie są ryby, a także białko jajka. I te produkty powinny znajdować takie swoje regularne miejsce w diecie osoby chorej na nowotwór. W diecie pacjenta onkologicznego tak naprawdę mniej więcej połowa białka powinna pochodzić właśnie z produktów pochodzenia zwierzęcego, po to, aby procesy odbudowy uszkodzonych tkanek zachodziły poprawnie. Kolejnym mitem, który bardzo często jest rozpowszechniany wśród pacjentów chorych na nowotwory, to to, że sok z buraka poprawia morfologię. Szanowni Państwo, sok z buraka oczywiście może być wartościowym elementem diety, Natomiast warto pamiętać o tym, że ta ilość, którą wypijamy w ciągu dnia, nie powinna przekraczać jednej szklanki. W burakach znajduje się dużo węglowodanów, dużo skrobi. W związku z tym te cukry bardzo łatwo fermentują w jelitach, mogąc powodować wzdęcia czy też biegunkę. No oczywiście są to dolegliwości, których nie chcielibyśmy prowokować u pacjentów nowotworowych. W związku z tym na pewno w przebiegu chemioterapii, czy radioterapii, czy też bezpośrednio po operacjach taki sok z buraka niekoniecznie przyniesie korzyści. Co więcej, może spowodować pewne dolegliwości. Natomiast oczywiście sok z buraka zawiera sporo potasu, wapnia, magnezu, trochę żelaza niehemowego. Może więc oczywiście wpływać na poprawę obrazu krwinek, natomiast w bardzo niewielki sposób. Co więcej, przyswajalność żelaza z buraków czy też z innych produktów roślinnych wynosi zaledwie od 2 do 5%. Zatem, aby zabezpieczyć potrzeby organizmu młodej kobiety, tak naprawdę ta kobieta musiałaby spożywać około 21 kg buraków dziennie albo wypijać 26 litrów soku z buraka. Zatem czy ten burak w przypadku anemii jest produktem, który tak naprawdę może pomóc? No niestety nie. Natomiast może stanowić oczywiście element zbilansowanej diety w rozsądnych ilościach. Bardzo często pojawiają się też takie informacje i pacjenci też poszukują takich informacji o dietach leczących raka. Leczących mówię tutaj w pewnym cudzysłowiu, ale chciałabym dzisiaj przybliżyć dwie takie bardzo popularne diety, które są przedstawiane właśnie jako takie, które mogą leczyć chorobę nowotworową. Pierwszą z nich jest dieta ketogeniczna. Dieta, w której największy swój udział mają tłuszcze. Jeśli Państwo pamiętacie z poprzednich slajdów, zapotrzebowanie organizmu osoby chorej na nowotwór na węglowodany wynosi od 35 do 50%, natomiast w diecie ketogenicznej ilość węglowodanów ogranicza się bardzo drastycznie do rzędu 2-5% energii z węglowodanów. Tego białka w diecie ketogenicznej także jest bardzo mało, od 5 do 8% zaledwie, podczas gdy potrzeby organizmu osoby chorej wynoszą średnio 15-20%. Pozytywne efekty tej diety zaobserwowano u pojedynczych pacjentów z glejakiem, którzy byli leczeni metodami tradycyjnymi, a jednocześnie stosowano u nich dietę ketogeniczną oraz suplementację niedoborowych składników. Niektóre efekty były dość obiecujące. Dochodziło m.in. do zahamowania rozwoju nowotworu, guzy ulegały zmniejszeniu, czy też redukcji ulegała ilość naczyń, które odżywiały nowotwór. Natomiast, aby potwierdzić skuteczność diety ketogenicznej dla chorych z nowotworami, nie tylko mózgu, ale także innymi rodzajami nowotworów, należy rozpocząć badania kliniczne w tym zakresie i potwierdzić jej skuteczność. Natomiast musimy pamiętać o tym, że zastosowanie diety ketogenicznej u większości chorych z nowotworami tak naprawdę może przynieść bardzo niekorzystne skutki. Dlaczego? Dlatego, że ze względu na tak dużą podaż tłuszczu w diecie może dochodzić do dyskomfortu w przewodzie pokarmowym, do nudności, wymiotów, wzrostu ciał ketonowych we krwi, czyli zatrucia, a nawet śpiączki, do hipoglikemii, bo przecież tam jest bardzo mało węglowodanów. W związku z tym, że nie ma praktycznie warzyw, owoców, produktów zbożowych, bardzo często może dochodzić do deficytów witamin, składników mineralnych. Brak błonnika pokarmowego może powodować zaparcia. Mogą się nasilać również procesy zapalne w organizmie, a jakby te niedobory także mogą skutkować utratą masy ciała. Przewlekłe stosowanie diety ketogenicznej przez osobę chorą na nowotwór może powodować również niekorzystnie na badania biochemiczne, w tym na stężenie cholesterolu. Może powodować utratę masy mineralnej kości, a także sprzyjać tworzeniu się kamieni w nerkach. Drugim przykładem takiej diety, czy też terapii nawet, która jest przedstawiana jako taka, która może leczyć nowotwory, to terapia Gersona. W tej diecie przede wszystkim stawia się na produkty pochodzenia roślinnego. Każdego dnia zachęca się chorych do tego, aby spożywali od 7 do 9 kg warzyw, owoców oraz produktów zbożowych z całych ziaren. Pierwsze 3 miesiące takiej diety opiera się wyłącznie na spożywaniu świeżo wyciskanych soków warzywnych i owocowych. To jest około 13 szklanek dziennie. Nic poza tym, wyłącznie soki. Eliminuje się oczywiście w całości produkty pochodzenia zwierzęcego, czyli zarówno mięso, ryby, jajka, nabiał.
Eliminuje się także produkty wysoko przetworzone, sól, cukier, alkohol. Jednocześnie zachęca się chorych do przyjmowania suplementów przeróżnych, nie tylko witamin, ale także różnego rodzaju wyciągów, enzymów. Zachęca się do wstrzykiwania również różnego rodzaju wyciągów. No i oczywiście kolejnym niezbędnym elementem tej terapii jest oczyszczanie organizmu, które ma się odbywać przy udziale regularnych lewatyw z kawy, oleju rycynowego czy rumianku. Ta terapia jest bardzo niebezpieczna dla osób chorych na nowotwory i niestety może mieć wiele bardzo niekorzystnych dla zdrowia konsekwencji. Przede wszystkim niedobór produktów pochodzenia zwierzęcego, a także wielu innych grup produktów spożywczych może skutkować niedożywieniem białkowo-kalorycznym, niedoborem wielu składników odżywczych, zaburzeniami wodnoelektrolitowymi, bo oczywiście mamy tutaj do czynienia również z oczyszczaniem organizmu, nadmiernym spożyciem niektórych witamin, niedokrwistością, osteoporozą i zaburzeniem czynności wielu narządów. Mogą się pojawiać tutaj różne dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego, nudności, wymioty, bóle brzucha. Czasem nawet chorzy mają do czynienia z podwyższoną temperaturą czy bólem głowy, ale autorzy tej terapii uspokajają, że to jest jak najbardziej normalne i tak się na samym początku zawsze dzieje. Duże jest także ryzyko uszkodzenia śluzówki jelita ze względu na te częste lewatywy. No i oczywiście w związku z tym większe ryzyko infekcji tej błony śluzowej jelita. Bardzo szkodliwe mogą być również skutki stosowania suplementacji i może tutaj dochodzić do wielu zaburzeń metabolicznych, a nawet zatrucia. Trzeba też oczywiście pamiętać, że ta niekonwencjonalna metoda, jaką jest terapia Gersona, ma swoje koszty. Koszty wcale nie małe, dlatego że terapia zaczyna się od pobytu w takim specjalnym ośrodku, gdzie pacjent otrzymuje instrukcję, cały protokół takiej diety. Później jeszcze często wymaga pewnych konsultacji, należy zakupić odpowiednie książki, odpowiedni sprzęt do wyciskania soków i jakby różne inne dodatkowe akcesoria kuchenne.
No oczywiście ten zakup sprzętu do wlewek, no i jeszcze cała duża kwestia dotycząca zakupu żywności z upraw ekologicznych, a te ilości warzyw, owoców czy produktów zbożowych są naprawdę duże, szacunkowo ponad 200 kg miesięcznie. Zatem możemy sobie uświadomić, że koszt takiej terapii jest duży. Skutki mogą być bardzo niekorzystne, a efekt bardzo wątpliwy, dlatego że ta terapia nie została zweryfikowana w żadnym badaniu przedklinicznym, ani w laboratoryjnym, ani z udziałem ludzi, ani z udziałem zwierząt. Jedyne dostępne informacje na temat skuteczności tej terapii pochodzą tak naprawdę z badań retrospektywnych, czyli z opisów pacjentów. Tak naprawdę, aby potwierdzić skuteczność takich terapii, znów należałoby ją poddać badaniom klinicznym na odpowiedniej grupie pacjentów. Natomiast, co jest bardzo niebezpieczne, osoby, które wierzą w jakąkolwiek terapię, która może wyleczyć raka, bardzo często rezygnują z terapii standardowych, przez co oczywiście odbierają sobie szansę na wyleczenie choroby nowotworowej. Zatem podsumowując, stosowanie prawidłowo zbilansowanej diety, zawierającej wszystkie niezbędne składniki odżywcze, węglowodany, białka, tłuszcze, witaminy, składniki mineralne, jest ważnym elementem wspomagającym leczenie onkologiczne. W świetle obecnej wiedzy nie ma żadnej diety, która leczy raka, która mogłaby wykazywać podobną skuteczność do leczenia standardowego nowotworów. I oczywiście stosowanie tych wszelkich terapii alternatywnych może mieć niekorzystne konsekwencje dla zdrowia, tak naprawdę również przyspieszać niedożywienie, utratę masy ciała i wyniszczenie. Nie ma diety leczącej raka. Odpowiednia dieta w czasie choroby nowotworowej może wspomagać efekty terapii. Natomiast warto pamiętać jeszcze o jednej rzeczy. Rozróżnijmy tutaj. Dieta, która ma zapobiegać rozwojowi chorób nowotworowych, to nie to samo, co dieta, która jest zalecana indywidualnie w konkretnych sytuacjach i dolegliwościach w przebiegu choroby nowotworowej.